Na początku wszystkiego była woda. I może nic w tym odkrywczego, jest przecież podobno najpospolitszą substancją we wszechświecie. Jednak historia tego, co działo się na Ziemi za jej sprawą, jest zdumiewająca. W wodzie powstało życie, a tam, gdzie było jej więcej, jego największe bogactwo, w tym człowiek. Jednym z największych skarbów przyrodniczych świata są śródlądowe skupiska wody, które stanowią zaledwie niecałe pięć setnych procenta wody na Ziemi. To jeziora. Gdy jezioro jest młode, naukowcy często nazywają je oligotroficznym, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza, że jest mało żyzne. Jest ono czyste, woda w nim jest dobrze natleniona, a promienie słoneczne docierają praktycznie do dna. Na niektórych takich zbiornikach rosną charakterystyczne rośliny o białych kwiatach. To lobelie. Gdy zanurkuje się do dna, można zauważyć poryblin jeziorny lub rdest ziemnowodny, którego liście sięgają powierzchni wody. Jeziora oligotroficzne mają często również piaszczyste dna.
Roślinność pojawiała się w zbiornikach w momencie dopływu substancji biogennych. Na początku wiadomo, że woda była czysta. Z czasem, jak zbiorniki wzbogacały się, zaczęły pojawiać się pierwsze gatunki roślin, które zasiedlały te strefy płytkie. Często jest tak, że kwiatostany lobeli widoczne są nad powierzchnią wody, to są takie drobne białe kwiatki. Natomiast opaska szuwarowa będzie się w, w przypadku takich jezior również pojawiała, będą to trzciny, pałki, jeżogłówki, takie typowe gatunki stanowiące tą strefę ekotonową między wodą a, a lądem.
Gdy jeziora były młode, woda w nich była uboga w tak zwane biogeny, czyli pierwiastki i związki chemiczne, które są pokarmem dla roślin, najmniejszych glonów, jak i roślin naczyniowych.
Im jezioro jest czystsze, tym ta różnorodność gatunkowa, więc możliwość występowania różnych taksonów najczęściej jest większa, czyli ta y, mozaika, jaka może być wytworzona na dnie tego zbiornika, jest duża.
Glony, które biolodzy nazywają fitoplanktonem, są pokarmem dla najmniejszych zwierząt, czyli zooplanktonu. Zooplankton zjadają wszystkie młode ryby. Niektóre ryby zjadają również małe zwierzęta, żyjące na dnie jeziora, które naukowcy nazywają bentosem. Część ryb żywi się innymi rybami.
Jeziora o czystej wodzie, dobrze natlenione i mało żyzne, czyli ubogie w spływające do niego pierwiastki biogenne, są idealne do życia dla wszystkich gatunków ryb, zwłaszcza ryb szlachetnych. Są nimi tak zwane koregonidy, czyli sieje i sielawy.
Dlaczego te gatunki są uważane za szlachetne? Myślę, że to z racji tego, że ich cykl życiowy, ich wymagania środowiskowe no, predysponują je do, do takich życia w warunkach e, najbardziej czystej wody, o takich środowiskach najmniej e, przekształconych.
Ale to, czy ryby szlachetne będą mogły żyć i rozmnażać się naturalnie w danym jeziorze, zależy między innymi od jakości wody, jaka się w nim znajduje. A to, co w wodzie się znajduje, zależy od tego, co do niej spłynie z tak zwanej zlewni, czyli terenów otaczających jezioro. Ma znaczenie, czy jest to las, czy są to na przykład pola uprawne, a może osady ludzkie. Woda, która nieustannie wpływa do jeziora, zwiększa jego żyzność. Ten proces nazywa się eutrofizacją.
Eutrofizacja jest to wzrost żyzności jezior, przy czym może on być spowodowany dwoma czynnikami. Z jednej strony tym naturalnym starzeniem się, a z drugiej strony działalnością człowieka, czyli antropopresją. W przypadku tych procesów naturalnych one są po prostu znacznie wolniejsze. Wynikają z tych zjawisk, o których mówiłem wcześniej, czyli tego naturalnego wypłycania, dopływu biogenów ze zlewni, bo on zawsze istnieje. Natomiast człowiek zdecydowanie przyspiesza proces eutrofizacji poprzez swoją działalność, zwłaszcza zmiany w, w zlewni jezior.
Wszystko zależy od relacji między zlewnią, czyli tym obszarem, skąd spływa wszystko w sposób naturalny, prawa grawitacji nie zmienimy, do wód otwartych, do wód, do jezior. Im bogatsze tereny w różne substancje, związki chemiczne bogate, które napędzają ten proces użyźniania, wzbogacania, czyli użyję słowo dalej eutrofizacji, ten, ten proces będzie szybko wy-, przebiegał.
Eutrofizacja powoduje, że jeziora się starzeją. To nieuchronny proces. To, co raz dostanie się z wodą do zbiornika, zostanie tam praktycznie na zawsze. Część substancji zostanie wchłonięta przez rośliny, a w konsekwencji przez zwierzęta. A część zostanie zdeponowana w dnie jeziora. Są to między innymi różne związki chemiczne, w tym metale ciężkie i duże pokłady fosforu. Jeżeli nie uwalniają się do wody z osadów dennych, nie mają złego wpływu na żyjące w jeziorze ryby. Jednak dba o to również roślinność porastająca dno.
W zbiornikach czystowodnych rozwija się intensywnie na dnie roślinność hydrofitów zanurzonych. Przede wszystkim roślinność zbudowana z tych gatunków, które porastają dno i one tworzą właśnie tę barierę pomiędzy dnem a tonią wodną. Po pierwsze, przechwytują to, co się tam ewentualnie może uwolnić, ale z drugiej strony powodują, że woda tam się nie miesza, czyli nie ma tego, tej resuspensji z osadów jeziora do toni wodnej.
Im więcej substancji biogennych dostaje się do jeziora, tym więcej gatunków roślin, mniejszych i większych zwierząt i oczywiście ryb się w nim pojawia. Ale tylko do pewnego momentu.
W miarę wzrostu ilości biogenów w wodzie, w miarę dopływu, najczęściej ze zlewni tych substancji, to jezioro będzie ulegało eutrofizacji naturalnej i wówczas ten skład gatunkowy będzie się rozszerzał. Wtedy gatunki lobeliowe będą ustępowały, w ich miejsce będą wchodziły, czy pojawiały się na tych, na tych stanowiskach gatunki, które są bardziej tolerancyjne na zwiększającą się ilość biogenów.
Z porannej mgły wyłania się wyspa kormoranów na jeziorze Warnołty. Teraz jest opustoszała. Kormorany odchowały już potomstwo i przeniosły się na południe Polski i Europy. Swoją obecnością zdążyły jednak wywrzeć niemały wpływ na tutejszą przyrodę.
Liczebność kormorana w tej chwili w Polsce, jego stała obecność w kraju przez kilkadziesiąt, nawet do dwustu dni, powoduje, że podczas procesów biologicznych, metabolizmu, odżywiania się, wydalania, produkują bardzo dużą ilość odchodów. Odchodów zawierających czynniki biogenne. Biogenne, czyli te, które wpływają na przyspieszenie procesu eutrofizacji. Azot, fosfor. Te odchody kumulowane są w koloniach lęgowych. Kolonii jest około pięćdziesięciu. W większości usytuowane na wyspach śródjeziornych lub półwyspach, nieliczne na strefie przybrzeżnej. To oznacza, że zgromadzone tam ładunki nawozów, bo tak to można nazwać, podczas większych deszczów lub przyboru wody spływają. Spływają do wód naturalnych, do wód otwartych, dostarczając czynników biogennych, które bez obecności kormoranów nie wpłynęłyby w takiej ilości. Wyraźnie widać to w koloniach lęgowych, że obecność kormoranów nie jest neutralna. Te kolonie są zniszczone. Drzewa zniszczone, usychają lub ich nie ma, jak na przykład na kolonii w jeziorze, na, na jeziorze Dobskim. Potężne sosny w kolonii lęgowej na Warnołtach w tej chwili padają. Czyli sama obecność też jest czynnikiem degenerującym środowisko związane z ekosystemami wodno-lądowymi.
A w kolejnym odcinku o tym, jak to się dzieje, że niektóre jeziora znikają na naszych oczach.